Pewnie wielu z Was zastanawia się, w jaki sposób elegancko, funkcjonalnie zaprojektować wnętrze Waszych szaf, garderób. Z pomocą przyszła nam firma GTV ze swoim produktem Elite. Elite? No nie muszę mówić nikomu, co to oznacza. Jest to system, który możemy dopasować sobie dowolnie do wymiaru wnętrza naszej szafy. Odkładam, biorę katalog, biorę instrukcję techniczną. I teraz, moi drodzy, <clears throat> mamy do wyboru wymiary od 56 cm aż do 918, czyli mamy naprawdę duży wachlarz możliwości, jeśli chodzi o nasze wnętrza. Ja akurat siedzę w szafce 60, popularnej. Słupek, który może tworzyć Waszą szafę. Mamy w tej chwili jeden z nich do zabudowania. Jak to fajnie zrobić? W tym słupku chciałbym umieścić wieszak wysuwany na spodnie, jak i kosz ratanowy. Moi drodzy, to takie cudo jest. Jak wiecie, no, ratan, ekskluzywna rzecz. W taki oto sposób mamy do dyspozycji grafitowy, jak i biały. Ja mam tutaj szafę, która jest co prawda biała, ale krawędzie ma oklejone okleiną w kolorze czarnym, więc ten grafit będzie naprawdę fajnie wyglądał i komponował się na tle białego wnętrza. Wieszak na spodnie. Mamy na instrukcji, moi drodzy, jedna instrukcja, jeden sprzęt, który kupimy, mamy opisany cały już wachlarz możliwości firmy GTV, czyli mamy nasz kosz ratanowy, mamy kosz metalowy, inny kosz metalowy, szufladę z podziałkami. Podziałki naprawdę fajnie zrobione, jest to wykończone materiałem. Półka na buty, półka na buty, no i właśnie wieszak na spodnie, o którym Wam mówiłem, czyli kupując jedną rzecz, mamy od razu gotową instrukcję i gotową specyfikację do całości, którą posiada firma GTV. My wszyscy wiemy, że standard jest 55 cm i spokojnie się mieścimy w tą odległość. Instrukcja techniczna opowiada nam też, jak zabrać się za montaż. I nie, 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 moi drodzy, to nie to, że ja tyle lat to robię. I tak kupując nowy osprzęt, zaglądam tą instrukcję i patrzę, jak powinno być to prawidłowo zamontowane. Mamy tutaj wymiar 5,5 cm od krawędzi do trzeciego otworu prowadnicy. Tak jak mówiłem, prowadnice wyposażone są w system cichego domyku. Czyli Widzisz? Nic nie słyszeliście. Szuflada sama się domknęła. Na takim systemie montowany będzie zarówno wieszak na spodnie, jak i kosz ratanowy. Zabierzmy się do montażu prowadnic i zobaczmy, jak to realnie będzie działało. Najpierw chciałem zamontować wieszak na spodnie. I teraz Wam, moi drodzy, powiem coś naprawdę fajnego. Każda z tych szuflad, szufladek, półek na buty wyposażona jest w standard. Dwie prowadnice z cichym domykiem i pełnym wysuwem, jak i stelaż standardowy do każdego z tych elementów. Natomiast do tego stelaża zarówno będzie pasował wieszak na spodnie, jak i ratanowy kosz. Możemy sobie to raz na jakiś czas pozmieniać. Za chwilę Wam pokażę, jak to tak naprawdę działa. Ale jeżeli jest to produkt Elite, to wyposażony jest nawet w nakładkę na prowadnicę, żeby nie było widać metalu, tylko wszystko jest wykończone w kolorze antracytowym lub białym. Zależy, co sobie zamówimy i jak chcemy, żeby to wszystko wyglądało. Zabieram się za montaż. Oczywiście według instrukcji. 5,5. Prowadnica prawa. Otwór trzeci od krawędzi. Nakładka. Voilà. Pełny wysuw, jak widzicie. Cichy domek. No i teraz ta zaleta. Użyjemy wieszaka na spodnie. Montaż dziecinnie prosty. Powstała nam rurka. Nakładamy, możemy sobie dowolnie regulować ilość naszych spodni, ale to, co Wam powiedziałem, zmieniamy tylko nakładki.
I ta sama podstawa jest od razu gotowa do zamontowania czy też kosza, półki na buty, czy szuflady na drobiazgi. W gotowym korpusie zamontowałem tylko małą cząstkę możliwości, które oferuje firma GTV. Zerknijcie na ich stronę i zobaczcie, jak Wy możecie zmienić swoją szafę. To jest naprawdę proste. Ten filmik, mam nadzieję, to udowodnił.